Cześć, witam Was serdecznie w wyzwaniu 15 Jeden dobry uczynek. Dziś chciałbym, abyśmy wspólnie zajrzeli do naszych szaf i zobaczyli, w czym nie chodzimy. I to, co nam się uzbiera, przekazali potrzebującym. Ja sam u siebie w szafach często przekładam rzeczy i mówię sobie, a w tym jeszcze nie pochodzę, w tym pochodzę kiedyś, a jak schudnę, to na pewno będę chodził w tym, w tym i w tym. I tych rzeczy się zbiera, zbiera, zbiera i zbiera. Natomiast warto od jakiegoś czasu przeglądnąć szafę i tak jakby z czystym sumieniem powiedzieć, ok, w czym ostatnio nie chodziłem przez pół roku. No i te wszystkie rzeczy, które przekładamy, w których nie chodzimy, naszykować i zawieźć potrzebującym. Są w miastach specjalne punkty, gdzie można taką odzież zostawić. Niektóre kościoły mają zbiórki, że można im przywieźć i zostawić. Więc myślę, że miejsc do oddania jest sporo. Wystarczy tylko w najbliższym tygodniu przeglądnąć swoją szafę i poszukać ubrań, które już nam nie służą. To tyle. Także zapraszam Was gorąco do tego wyzwania. No i dajcie mi znać, co o tym myślicie, jak Wam idzie, jak sobie radzicie z tymi wyzwaniami i być może jakie macie pomysły na następne wyzwania. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam serdecznie.